Właśnie jestem tu u nas w herbarium. Jest 21 luty. Piękna zima. Pięknie, cudownie. Cieplutko, jakieś -2. To tak pokazuje, jak to tu wygląda. Są dwa domki na górze. Na górce, o, tam wysoko, a tam jest jeszcze wabik za tymi. I zaraz wam coś pokażę. Siemka i posłuchajcie mnie teraz. Na dole jezioro Czorsztyńskie. Tam gdzieś sobie majaczą Tatry. One są bardzo dobrze widoczne, ale jest niby piękna pogoda, ale jednak gdzieś widoczność nie jest najlepsza. Tutaj macie zamek Czorsztyn, a dalej w perspektywie po drugiej stronie jeziora zamek Niedzicy. To są obowiązkowe pozycje na lato, stuprocentowe pozycje na lato, które muszą być zrealizowane, jeżeli chodzi o zwiedzanie tutaj Pienin.